Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Rozpoczynamy event urodzinowy, więc dajcie znać, czy już znaleźliście jakieś fajne karty, czy trafiliście już coś dobrego, no i kto najbardziej wam się podoba, jeśli chodzi o obecne nowe karty, które się pojawiły. I też przypominam, dni do meczu charytatywnego mamy 111. Pamiętajcie, linki pod spodem w opisie. Dla tych wszystkich, którzy nie wiedzą, drodzy widzowie, pierwsza drużyna urodzinowa się już pojawiła, tak to wszystko wygląda, potężne karty typu Ronaldinho, Leao, znowu, on chyba co event jest normalnie, Haaland, Bonmati, Griezmann, Vieira, Smith, Bellingham, no wiele, wiele naprawdę fajnych kart, Havertz tutaj do SBC do zrobienia, jest oczywiście też Cristiano Ronaldo, ale to zaraz wam pokażę, jak to wygląda w gierce, bo tak, jak wchodzimy sobie w SBC, najpierw zobaczmy, co ciekawego nam wrzucili. Jeśli chodzi o zawodników, mamy tutaj Cristiano Ronaldo. Jeśli chodzi o Ronaldo, gdyby ktoś się zastanawiał, ile kosztuje to SBC, 2,9 miliona w tym momencie. Prawie 3 miliony Cristiano Ronaldo, który ma 5 na 5 i ma tutaj playstyle fineski i do tego Rapida. Także no <laughs> przepotężna karta. Kurczę, no chciałbym go zrobić, ale 3 miliony to jest mega dużo. Mamy też Havertza, którego możemy sobie tutaj podejrzeć, albo nie możemy, zobaczymy, czy tam się wczytało się. 5 na 5 i tak jak wam mówiłem, ta wersja na CM-ie interesuje mnie bardziej. Kai Havertz kosztuje 1,2 miliona. Robiony od zera za same coinsy, tyle trzeba zapłacić. Czy dodali nam coś jeszcze tutaj nowego, jeśli chodzi o karty? Chyba nie. To są już te fantasy, to nie, ale wejdźmy w zakładkę Upgrade. I tutaj mamy tak, pik 8.5+, 8.3+ razy 10. Oprócz tego pamiętajcie, przypominam klasycznie o daily loginach i 8.2 plus combo upgrade jakieś. Daily login upgrade to róbcie, no bo to jest naprawdę ważne. Czy w ikonach ktoś się tutaj pojawił z urodzin? Chyba nie, chyba na razie tutaj nic nie mamy. Więc przejdźmy sobie do jeszcze jednej rzeczy, bo tutaj jak wejdziecie w Objective, uwaga, teraz będzie po oczach raziło bardzo. To macie tak, za daily loginy oczywiście to wam pokazywałem ostatnio, żeby pasuje to robić codziennie, były 3. Daily play, czyli musicie zagrać 3 mecze jednego dnia i wam się zalicza jedno z tych wyzwań tutaj. I później za całą grupę dostajecie 86+, po drodze jeszcze jakieś paczki, piki, itemy LW to LM. Także to też się dla kogoś może przydać. To jest to, co ja wam mówiłem, właśnie jeszcze muszę sobie zagrać tutaj następne dwa mecze. No i mamy flashback Tamiego Abrahama. Czy jakiś mega wow, no 5 na 5. W ogóle teraz chyba wszystkie karty będą miały 5 na 5 z tego, co widziałem.
Czy robię Ronaldo? Zastanawiam się mocno, ale nie wiem, czy będziemy na niego stać, bo no 3 miliony przepalić to jest naprawdę dużo. Także takie rzeczy mamy. Wejdźmy sobie jeszcze w ewolucję, bo tu jest ciekawie. Tu jest naprawdę ciekawie. Można zrobić ewolucję, która jest jedna darmowa, druga jest płatna i można stworzyć naprawdę fajnych grajków z tego. Wiem, że tutaj się Adama Traore mój na przykład łapie i ten Adama Traore by miał taką kartę później. Tylko nie wiem, czy on miałby 5 na 5, miałby 5 na 4, ale chyba wtedy mogę go wrzucić do ewolucji, która jest płatna do tej. I tutaj by miał wtedy już wszystko ładnie zupgrade'owane. Tylko nie wiem, musiałbym dokładnie zobaczyć, jak to wygląda. Oprócz tego mamy jeszcze, nie wiem, czy widzieliście, kosmetyczne ewolucje i patrzcie na to. FIFA 18, FIFA 19, możecie zmienić wygląd swoich kart, FIFA 20. Wow. Która wam się najbardziej podoba w sumie? Tak się zastanawiam. Z którego roku? Nie wiem dlaczego, ale ta mi pierwsze przychodzi do głowy. FIFA 19. 18, no mi się ta 19 podoba. 19 albo 20, tak bym się zastanawiał. 20 jest ładniejsza, bo coś się tu dzieje. Ta jest bardziej taka surowa, no nie? Ale no fajnie to wygląda. 50k. 4 paczki 83 plus razy 10. Czy będzie jedna, chociaż jedna jedyna karta eventowa? Zobaczmy, nie ma tego pięknego różowego walkoutu, który chciałbym zobaczyć. Mamy informa i mamy też dużo rzeczy, które będzie można przepalić. To na pewno jest plusikiem. Także zbieramy na następne i będziemy szukać. I cyk, następna. Niestety nie. Pisaliście, że dobrze z tego sypie. No zobaczymy. Są informy, dobra, to zawsze. Jak jest inform, to i tak jest ok. 4 urodzinowe już Maniek trafiłeś? To nieźle. Daj jedną chociaż. Ajajajajaj. Pokażcie ten piękny tunel, no. 85. O nie, widzieliście? Impostor. Impostor dodany do klubu. I patrzcie, i teraz będę miał pecha w kolejnej paczce. O kur... Jak mi Morata przyniesie kogoś dobrego jeszcze, to przecież będzie hit. To Grimaldo jest? Raskin CM. Kimkolwiek ty jesteś. Alvaro Morata przyniósł mi pierwszą urodzinową kartę. Chcę przeprosić chyba i się pogodzić. No niestety. Czy on ma 5 na 5? Oczywiście 5 na 5. Mamy 3 player picki 85+. Może tutaj coś polecieć też fajnego. To jest jeden z trzech. Odkrywamy, sprawdzamy. Od razu widać, czy to jest karta eventowa, czy nie, bo zaświeci nam się na biało chyba bardziej z tego, co pamiętam, więc Mapi Leon w pierwszej. Ederson.
I informik. Dobra, inform chyba spoko. Tych informów potrzebuję dużo, bo ciągle jakieś SBC wychodzą, gdzie trzeba informa. Jest inform. O, jest! No nie! Come on! Drugi taki sam. Ajajajajaj. Evra ma być klocem. 4, 2, 1, 3. Nie widać składu klasyka gatunku. Klosterman zablokował. Ciężki pierwszy meczyk jak na razie. Zobaczymy, co będzie dalej. Tak jest, Diego Armando Maradona. Nie, no nie można tak tracić piłki. Przecież to jest pewna bramka, coś takiego. No co ja zrobiłem teraz? A, sam sobie tą bramkę strzeliłem tak jakby. <laughs> Jak na ręcznym. <laughs> Na rondzie. Cyk, 2-1. W końcu ja po kick-offie. Lewa noga po długim. Lewa noga po długim i nam siedzi. No Pele, nie możesz tak. Weź to popraw teraz, szybko. Ej, klikałem chyba ze 3 razy, zanim on nacisnął, znaczy nacisnął, zanim uderzył. Uff, tylko zrobił jeszcze krok, nie wiem dlaczego. No najważniejsze, że bramka. Dobra, kick-off, pamiętajmy o kick-offie. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Że ja tak potrafię, to się zdziwiłem w tym momencie. Co tu będzie? Alisson, oby nie w takiej formie jak ostatnio w Lidze Mistrzów. Bergkamp, TL, Maradona, fajny składzik. Reiten. No, Pele? Tak jest! To jest taka typowa bramka Pele. Przepchnąć się, gdzieś tam jeszcze wcisnąć nogę. Dobra, pamiętam o kick-offie. Ale piękny pasik. I teraz patrzcie, podwójne. Lewa noga. Jednak prawa przełożył sobie. No dobra. I widzicie, w tym momencie ja chciałem strzelać z lewej nogi, ale on zrobił jeszcze krok, przełożył na prawą. Tego już nie chciałem. Jakby był taki delay trochę dzisiaj.
Na rondzie. Pele na rondzie, no mówiłem. Nawraca pięknie. Czerwona kartka jakaś w meczu Al Nassr, nie wiem kto. Tak jest! Wszyscy chyba Ronaldo i Havertza robią, że tak gameplay chodzi. <laughs> Możliwe. Wszyscy w paczkach siedzą. 2-0. Ej, ale zauważyliście jedną rzecz, którą ja z pierwszej ligi wprowadziłem już? Te podania. Te wkurzające podania. Wszystko będzie na Kubę. Kuba, przez twojego donata i przez to, że teraz poprosiłeś o tą paczkę, to pewnie nic nie trafimy, ale no, dziękuję, zobaczymy. Najwyżej będę tobie dziękował. Jeszcze raz za chwilę. Mamy paczkę z gwarantowanym zawodnikiem urodzinowym. Tutaj można trafić jeszcze inne rzeczy też, ale zobaczmy na szansę. Inform 8.5, 100% urodzinowy. Małe są szanse na ikonę, bo jest 1,2%. Więc no liczymy na kogoś urodzinowego. Będzie co najmniej jedna karta 91. Oj, myślę, że aż tak dobrze to nie. Dobra, zobaczmy. Mi się wydaje, że to jest ten sam ziomek, którego trafiłem przed chwilą. To nie jest ten sam ziomek, którego ja trafiłem przed chwilą? Tak, to jest on! To jest ten Raskin! I jeszcze Kelly 92. Ej, ile ta Kelly kosztuje? Nie mam zielonego pojęcia. 92 overall. Uuu, 60k. Myślałem, że troszkę droższa będzie. Na 9,2 overall, 5 na 5. No jakieś 60, 70, coś takiego. No z overallem trafiłeś. Chociaż tak, czekajcie. 5 na 5, 9,2 tempa. Jakie ona ma playstyle? A, Trickstera i Press Proven. Dobra, druga paczka od widza. Sprawdzamy. Sprawdzam. Jeszcze raz. Nie, ktoś inny. Kto ty jesteś? Już się miałem cieszyć. Ale jakby to były Stany... A, czekajcie. Isco! A, jak zobaczyłem kobietę, to pomyślałem o pani Smith i myślę, kurczę, tylko jak wyskoczyła reprezentacja, to się okazało, że to na pewno nie będzie ona. Isco 91 w drugiej paczce, drugiej tutaj nie mamy urodzinowej. Isco nie jest drogi, bo Isco kosztuje w tym momencie 50k. Kubie jest mało i stwierdził, że muszę jeszcze tworzyć player pick 90+. W tym player picku jeden z dwóch 90+. No, wygląda to dobrze. Co będzie w środku, zobaczymy.
Dajcie coś dobrego, takiego naprawdę, bo 90 plus to serio mogą być dobre karty. <laughs> Jakie to są trolle, jak oni lubią trollować w tej Kanadzie, to jest niesamowite. Dobra, druga. Trencik! Pół bańki. Tago. Trencik. A ktoś przedtem mówił, że pasuje tego Trenta do składu, żebym sobie kupił. Ten Trent ma 5 na 5. Tylko na jaką pozycję? Ile on ma do podań rzeczy? Porównajmy Zidana i Trenta. To tak, Trent jest szybszy, ma strzały. Strzały to jest chyba największy problem, ale ja mało Zidanem strzelam akurat. Podania ma lepsze, dribbling ma gorszy, defensywę ma lepszą i fizyczność też ma lepszą. Mordy, zrobimy tak. Trenta sobie zostawię tutaj, zamiast Zidana, a zamiast Viery zrobimy Havertza. To jest dobry pomysł, według mnie.